Siemano, witamy was serdecznie dzisiaj z lekkim opóźnieniem, dwudziesta druga osiem już prawie na zegarach, a my rozpoczynamy, tak jak, tak jak Włodek powiedział, rozpoczynamy rap sesję.
Jakbyś nie powiedział, nikt by nie zauważył.
Michał, zastanawiam się, czy kiedyś nadejdzie dzień, w którym wypowiem w rap sesji zdanie, a ty go nie przerwiesz. To jest takie nieprofesjonalne. To przestaw się, niech ludzie wiedzą, kto to robi.
Ja nazywam się Płoś, ja to robię.
Ja nazywam się Muflon i nigdy tego nie robię. Witamy was serdecznie. Dziś...
Zawsze po prostu mówisz takie zdania, że aż trzeba je przerwać, no.
Dzisiaj w rap sesji będziemy mieli gości, ale zanim ich przedstawimy, to najpierw może ich zapowiemy. W sumie to bez sensu trochę. Takie rzeczy robię ja.
W sensie mamy takich gości, że aż warto po prostu wejść bez nich i ich zapowiedzieć. I potem jeszcze przytrzymać ich pół godziny w studiu, żeby atmosfera tak zgęstniała, żeby każdy z was po prostu wyszedł spod tego prysznica i zdążył posłuchać gadki z nimi.
Także w ogóle was zaskoczymy i zanim przedstawimy gości, to powiemy, czym was przywitaliśmy. <laughs> Pelson i kawałek Sen na jawie featuring Grizzly z East West Rockers. Bardzo przyjemny kawałek, epka, o której tytułu teraz nie pamiętam, bo jest tam ileś tam kroków, ale przypomnę sobie za chwilę, kiedy będę mógł otworzyć swój plik z pełną playlistą.
Poza tym zawsze, z, z, zawsze Muflon wrzuca playlistę po audycji na, na Facebooku, facebook kropka com slash rapsesja dziewięć siedem jeden, tam będziecie mogli to znaleźć.
Tam oczywiście też możecie się z nami komunikować, kontaktować i tak dalej, zwłaszcza pytania do gości będą się wskazane, a naszymi gośćmi będą dzisiaj po kolei Pjentak, Siejek, Rin, Zbylu. Taki projekt właśnie ostatnio ukazał się na rynku i wszyscy członkowie tego projektu, czyli Pjentak, Siejek, Rin, Zbylu, zjawili się dzisiaj w studiu, także będziemy...
Nawet więcej, bo jeszcze wzięli kolega.
To prawda, także będzie...
Jak ktoś wie, jak się nazywa kolega, piszcie na gadu gadu dziewięć siedem jeden do wygrania płytka.
Dokładnie, gadu gadu to jest nasza kolejna, kolejna droga kontaktu z nami, dziewięć siedem jeden numer do studia, za chwilę uruchomimy wszystko i będzie pięknie śmigało. Natomiast teraz już puścimy kawałek z produkcji, o które, którą pytaliście, czy będziemy o niej mówić w rap sesji. No więc nastał dzień, w której o niej powiemy i myślę, że będzie ciekawy. To znaczy Medium, to i jego płyta, kawałek ze, z, z jasnej strony tej płyty, bo ta płyta jest wydana jakby w dwóch, w dwóch postaciach, Księżyc i Słońce, i my właśnie, właśnie ze Słońca puszczamy numer, który jest podpisany jako feat O S T R. Nie wiem do końca, co za tym kryje, co się za tym kryje, może on beat robił to numer, bo ja tam ostrego nie słyszałem, ale to posłuchajcie teraz i może wyłapiecie tam jego udział, którego ja nie zdołałem wyłapać, i chwilę pogadamy o płycie Mediuma później.
Rap Sesja.
To był Medium z jego najnowszej płyty Graal i kawałek pod tytułem Tekst Życia. Wcześniej był Pelson, Grizzly, Sen na jawie z płyty trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt cztery i trzy kroki. Teraz wszystko, co miałem mieć otwarte, mam otwarte, w związku z tym mogę się Nieco mądrzyć.
Możesz cwaniaczyć teraz.
Mogę cwaniaczyć. Pytaliście ostatnio, czy będziemy mówić o płycie Mediuma. No i nastał moment, w którym powiemy parę słów o tej płycie. Zwłaszcza skupimy się na jej ciemnej stronie. Puściliśmy numer z jasnej. Z ciemnej nie puścimy numeru, bo chciałem zadać kłam tezie Mediuma, który on wysnuł w, w ostatnim wywiadzie, w którym powiedział, że jak zacytuję, że no bo to będzie trudno teraz z kontekstu radzić, ale tak, jeżeli lubisz zadawać się z ludźmi, którzy teoretycznie mogą nie respektować zasad człowieczeństwa, jak możesz zasa- to jest o ludziach niewierzących w Boga, o, od razu tak, jak, o ludziach niewierzących w Boga. Lubisz się zadawać z ludźmi, którzy teoretycznie mogą nie respektować zasad człowieczeństwa? Masz kilka przykładów opętanych, na przykład Adolf H., który postanowił zabawić się w kreatora i wyrżnąć ludzkość. Jeżeli za długo patrzysz w ciemność, to zabierze ci światło. Popieram tylko tych, których życie jest umocnione wiarą w Boga, działaniem Ducha Świętego. Jeżeli ktoś nie rozumie, o czym mówię, to polecam szczer- szczerą modlitwę, ale ja zgubiłem to, co chciałem powiedzieć głównie. A, że to jak człowiek niewierzący może, po co on będzie służył ludziom? On musi tylko nabrać kasiory do kieszeni i wieść godne życie, bo jeszcze niedawno był małpą. Nie ufam ludziom, którzy myślą takimi kategoriami. Więc żeby udowodnić mediumowi, że można być ateistą i robić różne rzeczy dla ludzi, to teraz właśnie nie puścimy kawałka z płyty Księżyc i w ten sposób przyczynimy się do dobra ludzkości. No w skrócie, co ja myślę o płycie...
O, jak ktoś to wytnie i wrzuci na YouTube, stary. <laughs> Ja widzę miliony komentarzy z Kielc.
Co ja... Co ja w skrócie myślę o płycie Księżyc? Powiem ci, czego ja nie lubię w rapie, Michał. Ja nie lubię w rapie, kiedy... Mm, podmiot liryczny, kiedy raper na siłę cię czegoś naucza. Nie lubię rapu takiego, który jest instrukcją dla...
Tak, na siłę to jest ważne słowo, bo od razu się można przyczepić, że jak to rap musi mieć przekaz.
Nie lubię, jeżeli raperzy tworzą takie instrukcje dla niepełnosprytnych mieszkańcy blo- mieszkańców bloków, którzy nie ogarniają rzeczywistości i trzeba im wytłumaczyć. No, bardzo szanuję na przykład Wenę, ale nie lubię kawałka mm, podstawowej instrukcji. Bardzo szanuję i cenię sobie Mielzkiego, ale nie lubię kawałka tam dziesięć z ostatniej płyty. Są takie kawałki, w których raperzy y, nauczają, jak powinno się radzić na osiedlu, w życiu i tak dalej. Ale
Tylko że większość raperów ma tak po jednym, po dwa takie kawałki.
Ale jeszcze lepszą jest akcją, jeżeli raper nie tylko daje ci instrukcję, jak należy postępować w jakimś tam osiedlowym życiu, to jeszcze ci instruuje, instruuje, w jaki sposób zapewnić sobie zbawienie. I to jest właśnie płyta Księżyc Mediuma, który Medium generalnie skupia się na tym, że wciela się rzeczywiście w rolę medium i y, poucza wszystkich swoich y, odbiorców, że powinni głosować tylko na patriotów, w jaki sposób budują piekło, tłumaczy, no generalnie taki lot. Także mm, serdecznie pozdrawiamy Mediuma. Ja kiedyś miałem okazję go poznać, bardzo mi się wydał sympatyczną osobą, natomiast płyta Księżyc zdecydowanie nie polecam nikomu. No chyba że lubicie jakieś takie akcje w stylu Smoleńsk to zamach i, i jakieś i temu podobne zjawiska i opinie. Tak, wtedy jak najbardziej Medium i płyta Księżyc się nadaje. Trochę to wszystko chaotyczne, co mówię, dlatego że nie ukrywam, że mieliśmy lekkie, lekką zamotkę z przygotowaniem dzisiejszej rap sesji. Tuż zrobiliśmy to bardzo na szybko, więc nie wiem, czy wyraziłem się do końca jasno, ale na pewno klarownie.
No, ja, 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 ja cię zrozumiałem w pełni. Nie będę tutaj adwokatem diabła, Medium by się pewnie obraził za to sformułowanie, ale nie będę bronił Mediuma, mimo że zazwyczaj się z tobą nie zgadzam, jeżeli chodzi o takie światopoglądowe akcje w rapie.
Tyle, że dla mnie medium niestety jest i, i, i od dawna jest zdecydowanym przegięciem pod wieloma kwestiami, więc tutaj akurat nie mam nic do, wiesz, przekazywania swojego światopoglądu i walki o, o, o wartości, w które się wierzy. Nie podoba mi się zupełnie forma, w której to robi.
Wydaje mi się, że wiesz, już sama zapowiedź tej płyty była swego rodzaju taką ciekawostką, która sugero- sugerowała, że jakiś daleki odlot nas czeka, bo tam był na przykład taki cytat.
Tak, zapowiedź medialna, którą...
Graal to, kapit- to jest cytat, który Medium sam o swojej płycie pisze.
Tak. Medium o albumie.
Graal to kapitulacja samokreacji ego deizmu, trwania w całości z nicości bez wieczności. To rezygnacja z niebezpiecznej zabawy czasoprzestrzenią.
Wrota świadomości, przez które wszedłem w przestrzeń nieznaną, zamykam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I y, trudno, znaczy mi było bardzo trudno, nie wiem, Kuba, jak tobie, podejść do tej płyty z należytą powagą po, po takiej zapowiedzi. I, i do każdego singla po zapowiedzi każdego singla.
Tak było również w moim wypadku. Ciekawą rzecz napisał Andrzej Cała w prywatnej konwersacji na Facebooku u kogoś tam na wallu, że... Yy, bo, no okej, okay, publiczną.
Ona nie jest prywatna, jest publiczna, jak u kogoś na wallu.
W takim razie napisał w każdym razie tam, że Medium wykazał się olbrzymią odwagą nagrywając taką płytę. Ja zupełnie nie zgadzam się z tą tezą. Wydaje mi się, że polski hip-hop w tej chwili się tak zradykalizował w stronę prawicową, że to jest wręcz bym powiedział takie... No może nie kunktatorstwo, ale na pewno nie można powiedzieć, że to jest płyta, która jest w jakiś sposób odważna, bo tam sugerowali niektórzy ludzie w tej dyskusji, stronnicy Calaka, że wiesz, nie napiszą o tym w Newsweeku, że, że, że to wypada poza mainstream, bo to mainstream jest antyprawicowy i tak dalej. No ale dobra, przecież i tak by nie napisali, i tak Wojewódzki zaprosił Mediuma do programu. To nie jest jego target.
Ale trochę ma rację, że jeżeli chodzi, wiesz, o takie elity rapowe, to one, one wcale nie są prawicowe.
Jego ta...
Jeżeli chodzi, patrz, popatrz właśnie na gazety, które mogłyby poruszyć temat hip-hopu.
Co to jest elita rapowa?
Znaczy, nie, nie rapowe, w ogóle no, nowomodne, tak, młodzieżowe. Jeżeli popatrzysz na gazety, co jest grane, na Przekrój, na e, Newsweek, to są gazety, które mogłyby poruszyć temat rapowy.
Ale czy, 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 kto, czy ktokolwiek, czy ktokolwiek, czy, czy co jest grane, czy Przekrój, czy Newsweek twoim zdaniem w jakikolwiek sposób mają wpływ na sprzedaż, czy sprzedaż rapowych płyt albo na odbiór inter...
Jednak uważam, że nie zauważa nawet rapu, wiesz. Nie mają. Nie, nie. Ma, ma, mają, mają, mają wpływ na ludzi, których, których in, in, interesuje e, całe zjawisko hip-hopu jednak, wiesz, w ten sposób.
Jeszcze cytacik z Mediuma na sam koniec z wywiadu, właśnie tego samego, który cytowałem nieudolnie na początku. I dla mnie patriotyzm wiąże się także z tym, by na to nie pozwalać, by nie pozwalać prywatyzować służby zdrowia, na otwieranie granic dla każdego, by nie pozwalać na pełną swobodę wyznaniową. Okej, pozdrawiamy.
I tym zakończmy. I tutaj już e, żadnego słowa obrony nie mam.
Dobrze, wystarczy temat Mediuma. Teraz poleci kawałek trochę w temacie, bo to będzie z nowej płyty Game'a i kawałek pod tytułem Jesus, Jesus, Jesus Piece na featuringu Kanye West i Common, a później już poleci kawałek naszych dzisiejszych gości i będzie moment, żeby z nimi wreszcie porozmawiać i najpierw przedstawić.
What up? It's your boy Terminology, holding it down my peoples. Rap Session, Radio Compass, you know what it is. S T dot Poland, nigga, let's get it!
Rap
Jeżeli nieogarnięcie jest piątym elementem hip-hopu, to Rap Sesja dzisiaj stanowi jego prawdziwo, prawdziwe Jak to się mówi?
Oblicze.
Oblicze, nie dobrze, niech będzie, że oblicze. Witam serdecznie moich gości. Pierwszy z nich już się odezwał. W internecie pewnie uważany za najbardziej pyskatego z dzisiejszych naszych gości.
Nie, nie, nie.
<laughs> Siema panowie.
Siemano.
Siema.
Pię...
Witamy, witamy.
Pjentak, Siejek, Rin, Zbylu, trzech raperów, jeden producent. Właśnie wyszła wasza y, płyta y, debiutancka na legalu. Nazywa się po prostu L P, tak?
Tak.
Tak.
Czemu, czemu nie postawiliście na jakiś interesujący tytuł, na przykład The Game, który leciał przed chwilą, bardzo kontrowersyjna okładka, kontrowersyjny tytuł, a wy co?
No, bo gdybyśmy mieli, wiesz, nazwę składu, no to wtedy możemy sobie pozwolić na jakąś dłuższą nazwę, a my się nazywamy Pjentak Siejek Rin Zbylu, jeszcze jakby był tytuł,
L P po prostu?
Po prostu na YouTubie się nie mieści.
to by było Pjentak Siejek Rin Zbylu, bla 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 bla, fit bla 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 i wtedy by się zrobiła kaszana.
Czyli żeby nie komplikować słuchaczowi życia, jest po prostu L P.
Generalnie
L P, no bo poprzednia płyta była epką, E P, a to jest L P, long play i to, to nie ma.
Miała być epka, jest płyta, epki nie ma, no.
No właśnie.
A powiedzcie mi, jak to w ogóle się stało, że to L P rzeczywiście jest L P na legalu, bo wydaliście to nie przez jakąś wielką wytwórnię typu Asfalt, Step Records, Prosto, tylko zupełnie inną drogą.
Nie no, jest przez inną wielką wytwórnię, Proper Records.
Co to za inicjatywa?
Nie no, historia jest y, trochę skomplikowana, bo początkowo płyta miała wyjść y, prze, poprzez label, który pochodzi z Trójmiasta.
miało gdzieś tam jest. Weź.
No ale no, no tak, no co, jest wiele labelów.
Zepsułem.
Labeli.
Dobra.
Y, z tym, że oni się wycofali miesiąc przed premierą. No, znaczy, no to historia jest długa, ale odezwałem się do, do h h zone kropka p l. Yy, tego samego dnia dostałem odpowiedź. Zaprosili nas do siebie do Świdnicy i przedstawili umowę i płyta jest w sklepach. No. Nie wiem, co panowie mogą, może się dodać.
Jak to ładnie opowiedziałeś. No ja niestety nie, nie, jeszcze nie widziałem się z wydawcą, więc...
No możemy dodać, możemy dodać tyle, że nie spodziewaliśmy się, znaczy nie chcieliśmy, może nawet nie mieliśmy w planach tego, żeby to był, żeby to się o, o, wydało, żeby to było wydane legalnie.
<laughs>
No aczkolwiek innej możliwości nie przewidywała wytwórnia, więc stało się tak, jak się stało i stało się dobrze.
Generalnie...
Skazani na legal.
Tak,
Nie, nie, nie,
Tak jest, dokładnie.
po prostu przyjęliśmy propozycję, rozumiesz?
nie. Generalnie chodzi o to, że szukaliśmy tak naprawdę kogoś, kto, kurczę, zabrzmi to bardzo źle. Yy, tak, yy, szargałem sobie znowu opinię. Yy, w każdym razie zabrzmi to źle, ale szukaliśmy właściwie kogoś, kto wyłoży nam pieniądze na klipy. Tak, chłopaki? Czy nie, nie powiem, nie powiem to głośno, powiemy, już powiedzieliśmy.
No wiesz, płyty też kosztują.
No tak, no nieważne, no w każdym razie generalnie chodzi o...
Znaczy, no nie oszukujmy się, no wydawca jest po to, żeby zapewnić nam wszystko, tak? Żebyśmy my nie musieli się martwić o nic, no.
No. Ale jesteśmy gwiazdami teraz.
Szampan, jacuzzi i tak dalej, wiadomo.
Było, było, na premierze płyty.
Szósty i siódmy element hip-hopu po nieogarnięciu.
Jedenasty też jakiś się tam znajdzie. <laughs>
Dobra, panowie, wróćmy na chwilę do kwestii, która łączy nas wszystkich yy, poza płociem, ale tak to wszystkich łączy nas akcja Wizja Lokalna.
Zbylu, ty produkowałeś, już, już twoja płyta wyszła na legalu, zanim ta wizja lokalna jakby stała się faktem.
Mhm.
Pjentak kojarzony w dużej mierze z beef, ze swojego beefu, Rin z projektów z Flintem, ale Siejek myślę, że w głównej mierze zaistniał na scenie jako, jako właśnie raper otwierający wizję lokalną.
Koleżka. <laughs>
Jak w ogóle zaraz wspominacie tę akcję i obserwowaliście konkur- czy może nie konkurencyjne, kolejne wizje lokalne, które wchodziły w innych miastach? Jak wam się podobało to, co?
Chciałem się wypowiedzieć pierwszym, ponieważ z biegiem czasu patrzę na ten teledysk i zastanawiam się, co miałem w głowie, żeby wejść na ten pociąg. <laughs> I pojacałem się jak idiota. No, to była taka akcja. A jak patrzę z perspektywy czasu na tą całą akcję, nie no, myślę, że inicjatywa dosyć spoko, ponieważ e, no, może pokazać się tak ludziom, cześć pochodź. Może się pokazać, pokazać się mogą ludzie, ludziom innym e, z jakichś mniejszych miast, przecież tam powstawały jakieś te wizje lokalne, nie wiem, z Ciechocinka czy różnych tego typu e, miast.
No to wszystko nabijało bardzo dużo wyświetleń, słuchaj, na warszawskim hypie, który właśnie się zrobił wokół tego kawałka.
Ale ja uważam, że
Czyli powinniśmy pobierać za X od chłopaków z innych miast, myślę.
No jak?
Uliczny za X, klasyczne sformułowanie.
nie, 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 nie. W każdym razie wracając, to bardzo mi się podobała ta e, wizja lokalna Trójmiasta właśnie. E,
Z tym, że one już są tak bardziej profesjonalnie zrobione.
no, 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 no.
Nasza była taka, miała być...
Słabi raperzy, słaby producent, no tak.
No, no, no. Nie, nasza...
Nie, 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 właśnie u nas było odwrotnie. Super raperzy, super producent, słabo wyreżyserowany. Żartuję, nie, bo tam nie jest odwrotnie.
Nie, nasza wizja miała być spontanicza, no a te, które powstały nowe, to już są bardziej...
Okej.
Ale przerodziło się to, w, sam przyznam, że przerodziło się to w jakąś taką naprawdę większą akcję, no to chyba
To znaczy ogólnie z tego co pamiętam, to miał...
No całe to tournée, które zagraliśmy potem po całej Polsce, trzydzieści osiem koncertów, panowie.
ten hajs, który teraz mogę wydawać spokojnie przez następne trzydzieści lat.
Znaczy nie, ogólnie chyba wizja miała być ogólnie takim y, zamiarem, żeby był to prosty klip i y, zebrana jakaś dobra ekipa z danego miasta, a, a na końcu się...
A wyszło nam drugie w aucie.
<laughs> Ale sam...
Nie no, ale chodzi o to, że na końcu się zrobiło już tak, że to są w pełni profesjonalne klipy i, i nagrane w taki dosyć sposób, który się różni od tego, jak, jaki, jaki był w Warszawie nagrany, tak?
Spociłem jeszcze ręce. Zresztą Kuba, sam pamiętasz, na jaki to był spontan tak naprawdę. To, że się udało nas wszystkich zgromadzić w jednym miejscu o jednej godzinie, to po prostu graniczy z cudem.
No, ja nie
W szoku, w szoku.
I to dwa razy.
pamiętam.
I to dwa razy.
Pamiętam, że, pamiętam, że jak Wiciu nagrywał, to miał zimno na ustach.
Myślę, że to warto wspomnieć.
Ja pamiętam, że było zimno na dworze, aż takie szczegółowanie.
Tak, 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 ale zimno miał na ustach, jak nagrywaliśmy w studio u Zbyla. Nie wiem, czy pamiętasz, że...
Nie pamiętam, aż tak wiesz, blisko z biciem.
<laughs> Tam... Ja pamiętam, strasznie mi się podobało określenie to. <laughs>
<laughs>
No nieważne, no.
Nieważne, dobra, możemy tym miłym akcentem zakończyć temat, temat wizji lokalnej.
Pozdrowimy, poz...
Panowie, nie powiedzieliśmy, jaki numer leciał przed chwilą, bo to był wasz kawałek z płyty L P.
Inna droga.
Inna droga chyba.
Inna droga razem z Greenem z Łodzi
A, inna droga.
I z D J-em Dankiem.
i z D J-em Dankiem. I teraz kolejny numer od was, co byście sugerowali? Zbylu, ty wybierałeś kawałki, więc może ty się wypowiedz.
Nie, wszyscy wybieraliśmy.
<laughs> Przestań.
Okej.
Tylko Pjentak nie wiedział.
Możesz, Kuba, włączyć swój ulubiony, co ty na to?
Okay. To w takim razie
Nie, dobra. Jakie tam są kawałki? Jest na przykład Jedna miłość?
Nie.
jest, to lecimy z jedną miłością.
Tak.
Tak jest.
To...
Płoć niestety nie, nie zaistniał na antenie teraz w tym wejściu, ponieważ y, mamy problemy techniczne. Nie bójcie się, on dalej żyje. Odpisuję wszystkim piszącym na gadu gadu, że jestem lewakiem. Jedna miłość teraz od naszych gości.
To niedobrze.
Po, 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 to ja, wasz ulubiony freestyle'owiec z ekipy Diox Hi-Fi Banda. Siema, z ekipy Hi-Fi Banda Diox. Jeszcze raz, tak? Rap, rap sesja, Radio Campus. Pozdrówki, siema.
Pjentak, Siejek, Rin i Zbylu są w studiu. Właśnie słyszeliście ich kawałek pod tytułem Jedna miłość, taki truskulowy akcent na waszym albumie. Panowie, przesłuchałem waszej płyty i taka refleksja z mojej strony, o czym tam jest bardzo dużo, to mam wrażenie o tym, że czy rap jest potencjalnie szansą, czy nią nie jest, różnie się to przewija w waszych tekstach. I zastanawiam się właśnie, jak wy się na to zapatrujecie, kiedy już możemy pogadać prozą. Bo często się mówi, że hip-hop, prawda, pozwala to dzieciakom wyjść z bagna i tak dalej. Znaczy, ale ja mam czasami takie refleksje, że, że może być też odwrotnie, że, że jest tak, że ludzie często, nie mówię oczywiście o, o was, tylko że, że jest dużo ludzi, którzy coś tam rapują i wydaje im się, że będą z tego żyć i będą, będzie to ich życie i olewają wszystko inne, lecą w ten hip-hopowy melanż i różnie się to kończy.
Chciałem odpowiedzieć na to pytanie po raz kolejny.
Strzelaj.
Generalnie uważam bardzo podobnie jak ty, że no generalnie w życiu, jak będziesz całe życie rapował, to kiedyś będziesz miał czterdzieści pięć lat i skończą się koncerty, nikt ci nie będzie słuchał, chyba że będzie taka sama sytuacja, jak jest teraz na scenie, że nikt z niej nie potrafi zejść, prawda? No i generalnie warto chyba jest...
A kto powinien zejść ze sceny?
Nie, no to myślę, że to nie jest y, ta audycja tego typu, proszę cię.
Żartowałem, żartowałem.
Nie, nie, nie.
Myślałem, że tak wiesz, poczułeś mikrofon i tak ci ule...
Aha, że, że pójdę dalej w stronę i będę chciał rzucać bomby na mainstream jak player.
Tak. Podjudził troszeczkę.
E, nie. E, chodzi mi o to, że na pewno moim zdaniem w życiu trzeba mieć... E, poza tym ja traktuję bardziej rap jak zajawkę, tak? Mimo że e, może w przyszłości pojawią się z tego jakieś pieniądze, no to na pewno nie będą takie pieniądze, jakie bym chciał zarabiać w życiu i jakie mogę zarobić. I napisałem ostatnio nawet taki e, wers, jeżeli mogę zacytować. E, tak, tak, tak.
Bez przekleństwa?
Coś tam, coś tam, nie tyle, ile chcę, nie tyle, ile mogę.
Niesamowite.
Nie, nie pamiętam. To mocne to było. Nie, bo na muzyce nie zarobię tyle, ile chcę i nie tyle, ile mogę. Coś tam, nie pamiętam rymu. Ale sens jest taki i właśnie to była puenta mojej wypowiedzi. I teraz zapraszam chłopaków do dyskusji. <laughs>
Słuchaj, no myślę, że no, żaden z nas nie oczekuje tego, że będą z tego kiedykolwiek jakieś większe profity. Nikt z nas z takim nastawieniem nie podchodził nigdy do tematu. No jeśli się trafi, to spoko, no.
A ty, Zbylu? Nie, nie, nie podchodzisz jakby muzyki bardziej właśnie w opcji, że to jest pomysł na to, żeby jakoś tam ustatkować, przeżyć.
Znaczy, nie, to jest moja praca. Znaczy, ja się nie wypowiadałem, bo myślałem, że to bardziej chodzi o, o, o teksty i tak dalej, prawda? Ale nie, jeśli chodzi o samo podejście, no to No gdybym, gdybym nie, nie robił muzyki, gdybym się tym nie zajmował, to musiałbym szukać jakiejś normalnej pracy. Nie no, to jest moja praca, ja się z tego utrzymuję.
A je pojawiło się do ciebie, Zbylu, pytanie na Facebooku, yy, czy Zbylu używa tej samej stopy w każdym bicie i dlaczego?
No tak, to pytanie.
Standardowe pytanie, które ostatnio
Tak, dokładnie.
Powiedz, jak miksujesz yy, tę perkusję.
czytałem na, na forum. To ja mam do tej osoby takie pytanie.
<laughs> Gdzie mieszkasz?
<laughs> Podaj swój adres. Nie, żeby sobie włączyła, czy włączył e, pierwsze kawałki D J-a Premiera. Ja absolutnie nie porównuję się do, do D J-a Premiera, ale niech sobie włączy i niech mi powie, czy są podobne, czy są takie same, albo nową płytę Donatana i wtedy możemy, możemy pogadać. Nie, stopa nie jest ta sama, są bardzo podobne. Z reguły w, w każdym podkładzie używam sześć siedem stóp, razem, razem je miksuję ze sobą. A że one brzmią podobnie do siebie, to dlatego, że takie brzmienie po prostu lubię, no a na tym polega spójność płyty, żeby, żeby te numery nie odstawały od siebie i brzmią podobnie. I dla mnie, dla mnie, dla mnie to jest, to jest bardzo ważne, żeby, żeby płyta była spójna i żeby wszystko trzymało się, nie chcę używać tego słowa, trzymało się
Kupy. <laughs> Żyję ze siebie.
dokładnie.
To znaczy ja myślę, że tu przy okazji promomixu wyszło chyba ogólnie taka sytuacja, że były te trzy, trzy różne kawałki i tam właśnie było, że zaraz, że o, każdy beat taki sam i tak dalej. I potem się już jakoś tak to rozwinęło w bezsensowny sposób chyba, no.
No tak, no ale każdy, każdy producent ma swoje brzmienie i to na tym polega, no. Jak ja słuchałem kiedyś D J-a Premiera, to też mi się wydawało i byłem pewien, że on w każdym numerze ma tą, ten sam werbel, tą samą stopę, no i co? I ludzie się do tego nie czepiali, bo to jest D J Premier.
No to jest D J Zbylu.
A Zbylu nie może używać podobnych stóp i będzie lamusem, dziękuję.
Taka puenta tego wątku stóp, werbli i tak dalej. Panowie, taka kolejna kwestia. Ostatnio zauważyłem taką tendencję, znaczy ostatnio, to jest już długo, długofalowa sytuacja w Polsce, że raperzy jednak raczej nagrywają solowo, że coraz więcej ludzi idzie w stronę tego, żeby robić rap tylko pod swoją ksywą, sygnując to swoją ksywą, nagrywając trzy zwrotki, refren, czasem kogoś zapraszając. A coraz mniej jest właśnie takich składów. Jak w ogóle wy się dogadujecie ze sobą, nie korci was, żeby jednak odbić każdy w swoją stronę, zrobić solo, a niech ten Rin i Pjentak, jeżeli jesteś Siejkiem, pójdą sobie daleko i odwrotnie, jeżeli jesteś kimś innym.
Jeżeli jesteś Zbylem, to ona ci chce. <laughs>
Nie no, myślę, że każdego z nas to kiedyś tam czeka, no prawda, Zbyszek już robił swoją płytę solową, Pjentak coś tam też na koncie ma, ja tam coś tam piszę zawsze.
Mhm. Mhm. Coś tam.
Może kiedyś coś z tego będzie, no może jak po prostu stwierdzę, że jestem na to gotowy, to nagram solową płytę.
Ale w ogóle to, co wy stworzyliście, ten, to Pjentak, Siejek, Rin, Zbylu, to jest, to jest projekt, czy to jest zespół?
Trio. Czwórce, no.
O.
No kurczę, to jest ciężkie pytanie.
Wydaje mi się, że bardziej z, chyba zespół niż...
Stary, to jest paczka...
Znaczy, no nie wiem, ciężko powiedzieć, bo znaczy, wydaje mi się, że my tak za bardzo nie, nie, nie spinamy się, że jesteśmy składem i tak dalej, nie wiadomo co, że musimy grać razem koncerty, tak jak Hi-Fi Banda, prawda?
Ale... Nie jesteśmy...
Która jest, wydaje mi się, że bardziej skondensowanym i bardziej hermetycznie zamkniętym składem.
Ale...
Ale co masz do Hi-Fi Bandy?
<laughs> No nic, tylko mówię, że my bardziej, że tak powiem, na luzie podchodzimy do tego chyba, no.
Nie no, po prostu jest...
Po prostu, na, po prostu nagrywamy i wydajemy, no. Znaczy,
Jesteśmy paczką jakichś tam ziomali, tak, i ustawiamy się w studio, nagrywamy, wyszła płyta.
Dokładnie.
Pyk, jest, tak?
po prostu zrobiliśmy razem płytę i nie ma...
Nawet dwie.
A ja
Nawet dwie, no.
jestem za nawet przeciw. <laughs> No.
Dobra, panowie, zostało nam piętnaście minut audycji, jeszcze zdążymy parę tutaj kwestii poruszyć i przy okazji na pewno y, konkursik, w którym będzie można wygrać płytę naszej, naszych dzisiejszych gości, także słuchajcie nas do godziny dwudziestej trzeciej, a teraz kolejny numer z tej właśnie produkcji. Leciała już jedna miłość, leciała inna droga, co teraz?
Rozegram to po swojemu.
Może być.
Kawałek z Bonsonem ze Szczecina, raper, który w zeszłym roku bardzo zamieszał na scenie, w tym roku kontynuuje dobrą passę.
Siemanko, z tej strony D J Keps, Hi-Fi Banda. Słuchajcie najlepszej audycji Rap Sesja co niedzielę o dwudziestej drugiej tylko w Radiu Campus.
To był kolejny numer z płyty L P naszych dzisiejszych gości. Pjentak, Siejek, Rin, Zbylu są dalej w studiu. Zostało nam jeszcze parę minut rozmowy. Zdążymy przeprowadzić konkursik. Panowie, rozdajemy dwie wasze płyty. Konkurs jest facebookowy, czyli ludzie, którzy będą do nas się odzywać na, przez wiadomości na naszym fanpage'u, będą mieli szansę zgarnąć album. Wygrywają najszybciej odpowiadający i oczywiście poprawnie odpowiadający zarazem. Jakie jest pytanie?
Może się Zbylu powie, bo ma donośne głosy i się nie udziela na płycie.
Znaczy, pytanie jest...
<laughs> Jedyny nie rapuje i...
Yy...
Niech więcej wiesz, niech, niech...
Pytanie jest takie, żeby... Pytanie jest takie, żeby podać tytuł nasze, naszego pierwszego wspólnego kawałka. Jaki?
Jak się nazywa kawałek, który po raz pierwszy został, y, stał za szyldem, czy szyld za nim stał właśnie Zbylu? <laughs> Siejek, Pjentak, dobra.
Czy jakoś, tak?
Myślę, że mniej więcej wiadomo.
Jak się nazywa nasz pierwszy wspólny numer?
No, Zbylu to wszystko sprowadził do prostego pytania.
Do parteru.
E, dobra, musimy jeszcze szybko, Pjentak, zaliczyć, zaliczyć temat <laughs> twojego bifu.
Wiem.
Jak ty to teraz wspominasz z perspektywy czasu? Ile to już rok prawie minął chyba?
No, to, to było w styczniu tego roku.
Ja, jak tam, jak się czujesz? Jaki jest bilans zysków i strat? Trochę ludzi o tobie usłyszało, trochę ludzi hejtuje. Jak wspominasz akcję, która odbyła się w klubie Fresh, rozlany browar, podobno napisany freestyle o tym, że zjesz go jak jajecznicę.
<laughs> Jak jajecznicę, tak, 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 nie, yy, chętnie bym powtórzył tą całą akcję, ale zupełnie na trzeźwo. <laughs> Nie, kurczę, no nie chcę, nie chcę, żeby wyszło, że jakiś jestem zadufany w sobie, ale uważam, że fajnie wyszło. <laughs> Nie no, nikt, kurde, ludzie w tym internecie, nikt go nie oblał piwem, ja nie miałem ze sobą pięciuset osób, tylko po prostu przyszło na ten, ja pamię- pamiętam, że to była ostatnia impreza, która tak naprawdę, aparat nam spada, ostatnia impreza we Freshu, bo to jeszcze chyba Fresh się nazywa ten klub, e, gdzie był, ja pamiętam jak stałem na scenie, to aż nie wierzyłem, bo ludzi było do samego końca, aż do kibla prawie. Tam była niesamowita ilość ludzi i To co, to, co ja uważam, że dlaczego ja wygrałem ten beef, bo może już tak odpowiem, bo pewnie też do tego zmierzasz, no to wydaje mi się, że dlatego po prostu przez reakcję ludzi, e, którzy tam byli. E, Myślę, że też zostało to sprowokowane właśnie ilość tych osób przez to, że tam się coś działo i że niektórzy gamonie w internecie jarają się tym do tej pory, jakby to była bitwa w Płocku.
Da, zostawmy gamoni w internecie. A jak na przykład teraz się zapatrujesz na B R O? W sensie, jaki masz do niego stosunek po tym czasie?
Ale jaki mam stosunek? No mam taki sam jak miałem, no czyli że typ jest spoko, no rapuje dobrze, bo inaczej by mi się nie chciało mieć z nim bifu, tak? Bo sam uważam, że rapuje dobrze i jeszcze lepiej nawet. Eee... <laughs> Nie, a jaki mam stosunek? No... Nie wiem, nie obchodzi mnie on, no.
Bo mam wrażenie, że teraz...
Wydałem wcześniej płytę niż on. On zarobi więcej hajsu niż ja, nie wiem.
Nie wiem, czy zauważyliście panowie, że teraz jest taka tendencja, że wszyscy po nim jadą, jakby Flint umieścił jakiś tam wpis na swoim Facebooku, nie wiem, czy słusznie, czy nie, ale w każdym razie nagle wszyscy poczuli potrzebę, że oni potwierdzą to, co napisał Flint i wydaje mi się, że to taka słaba akcja, że, że wszyscy jakby udają odważnych w momencie, w którym jakby już wszyscy jadą tego biednego B R O.
Słuchaj, nie wiem czy pamiętasz, nie wiem czy pamiętasz Muflon taki kawałek. To było bodajże z płyty Discret Practic, który się nazywał Dekalog.
No, tak.
Tak, możesz jechać, tak.
I była tam jedna zasada, że no, trzeba, możesz jechać po kimś, po kim wszyscy jadą po prostu. No i myślę, że słuchaj, no internet stał się teraz takim tworem, że no, ludzie po prostu wyładowują swoje jakieś frustracje, które kompletnie nie mają sensu i nie powinny mieć miejsca.
Ale żeby nie było, to chciałem jeszcze dodać do, do kolegi Jakuba, że no, nie rapuje źle, no nie rapuje źle, ale rapuje od niego lepiej.
W Rap Sesji jeszcze nie poleciał. No, może nagra w końcu kawałek, który uznamy, że warto puścić.
Cóż, to Rap Sesja znów daje mi żyć.
Pano... Panowie, mamy bardzo mało czasu, więc bardzo szybkie odpowiedzi, bo to są konkretne pytania.
Dobra.
Po pierwsze, ludzie pytają, czy jakiś koncert promocyjny w Warszawie jest planowany.
Tak, planujemy koncert premierowy, nie znamy jeszcze dokładnie premiery, ale jest to w fazie tam
Najbliższy koncert jest dwudziestego drugiego
realizacji.
Pierwszego.
Pierwszego.
dwudziestego drugiego grudnia, a mówimy o Warszawie, dwudziestego drugiego grudnia w klinice.
W Warszawie, tak. Zgadza się.
dwudziestego pierwszego w Łodzi. Nazywa się impreza a, a, a,
A koncert...
Apokalipsa. Drugie urodziny Centrum L D Z Label.
Apokalipsy.
A oficjalny konkurs premierowy, znaczy koncert premierowy to myślę, że będzie to na przełomie chyba stycznia, lutego mniej więcej.
Chyba marca. Mm.
No dobrze, panowie, w takim razie e, kończymy.
Obsuwa.
Wybierzcie ostatni numer, który byście chcieli usłyszeć. Jest, macie do wyboru e, High Life i, i wczoraj.
Wczoraj?
Który kawałek?
Ja bym chciał e, usłyszeć e, głos kobiecy. Więc chciałbym wczoraj po, e, utwór pod tytułem Wczoraj.
To wczoraj.
To w takim razie numer wczoraj i on kończy dzisiejszą rap sesję. Dzięki chłopaki za przybycie.
Hej.
Zbylu, Rin, Pjentak, Siejek byli z nami.
Dzięki.
To była rap sesja. Płoć niestety milczał przez ostatnie pół godziny, ale to wynik tego, że mieliśmy zamotkę ze sprzętem. Pozdrawiamy, zapraszamy do słuchania za tydzień.
Hej.
Było super.
Cześć.
Dzięki, dzięki.
Na razie.